Dzień dobry, witam serdecznie 30 stycznia 2024 roku i zapraszam na krótki przekaz od kart wyroczni dzisiaj. Także to będzie taki wgląd, powiedziałabym, w tło tego, co może dzisiaj do nas przyjść. Serdecznie zapraszam na moją stronę internetową www.wrozkaada.pl. Tam znajdziecie informacje zarówno na mój temat, jak i również to, co można sobie u mnie zamówić. Również można zamawiać dalej roczne czytania, bo to nie jest tak, że zaczął się, znaczy skończył się już prawie luty i w związku z powyższym nie można na rok. Można oczywiście, to będzie po prostu roczny rozkład, tak? Jeżeli chcesz na przykład dla siebie, czy dla kogoś nawet na prezent, jeżeli chodzi o urodziny czyjeś, to również zachęcam. No, to może być rozkład na obie sfery, czyli na sferę zawodowo-finansową albo na sferę oraz, jeżeli na dwie sfery, to oraz na sferę relacyjno-uczuciową, tak, relacyjno-uczuciową, albo na jedną sferę, to już według Twojego uznania. No i przypominam, że niestety, ale z powodów ekonomicznych po prostu cennik nieznacznie się zmienił. Starałam się, żeby było to jak najmniej dla Was dolegliwe, no ale ja też muszę płacić rachunki, płacić ZUS i tak dalej, i tak dalej. Ale co jeszcze jest istotne? Istotne jest jeszcze to, że do 10 lutego w naprawdę bardzo promocyjnej cenie jest rozkład partnerski. Także jeżeli masz jakieś wątpliwości, czy ta osoba Cię kocha, nie kocha, jakie ma wobec Ciebie plany, zamiary, to zachęcam. Cena jest do 10 lutego włącznie. Jeżeli wpłata wpłynie na konto moje, to wtedy jest kwota zamiast 200 zł jest 150 zł, więc to jest bardzo duża obniżka. To te odgłosy w tle to jest moja psica, która tam szaleje, <laughs> także bardzo przepraszam. Tak więc jeżeli nawet nie jesteś z kimś w relacji, ale zastanawiasz się, czy ta relacja w ogóle ma potencjał, to zachęcam do zamawiania takiego czytania, bo to jest bardzo szczegółowy rozkład. Ci, którzy już korzystali, to wiedzą, że to jest bardzo szczegółowy rozkład. Ja tam naprawdę dużo informacji wyciskam z tych kart i myślę, że naprawdę warto. Ale przejdźmy już do tego, co dzisiaj nas może czekać. Jakie może być tło dzisiejszej Co dzisiaj jest? Nie dzisiejszej wtorku, dzisiejszego wtorku, dzisiejszego dnia, czyli wtorku 30. I teraz, co ciekawe, bo te karty już trochę się pojawiają się ponownie, bo macie tutaj kartę mówiącą o tym, że coś może Wam nie iść, albo coś do tej pory nie szło Wam. Raczej bym to w czasie przeszłym tutaj widziała, bo to jest karta, która się pojawia jako pierwsza. Zatem to może być tak, że do tej pory Wam coś nie szło, nad czymś bardzo mocno tutaj pracowaliście, pracowałyście i tak jak mówią w przysłowiu, że to idzie jak po grudzie. No tutaj to drzewo, ono widzicie, że ma system korzeniowy taki, no trochę w tej skale, tak no, te korzenie zwisają, nie ma to drzewo łatwo, więc może Ty też tak masz, ale nie martw się, dlatego że już wkrótce, być może nawet dzisiaj, zacznie się rozwój, zacznie się wzrost, czyli to podłoże się zmieni, ale pamiętaj o tym, że to są energie, to są podpowiedzi od kart, które mówią o tym, co Ty powinnaś, co Ty powinieneś zrobić, nie? Bo same karty niczego nie załatwią. Jeżeli Ty nie pracujesz nad sobą, jeżeli Ty nie pracujesz nad swoim życiem, żeby ono wyglądało inaczej, lepiej niż do tej pory, to sam rozwój do Ciebie nie przyjdzie. A na pewno nie przyjdzie w takim zakresie, w jakim pokazuje ta karta. I co trzeba zrobić w takim razie? To o tym mówi trzecia karta. Odezwij się. To jest karta głosu i być może ci, którzy na przykład nie mówili o tym, czego im brakuje, czy na co się nie godzą, albo czego by chcieli, jakie są potrzeby, to dzisiaj, szczególnie dzisiaj jest taki sprzyjający czas na to, żeby odezwać się. Ten głos, żeby z siebie wydobyć i powiedzieć: hello, to ja tu jestem, ja tego chcę, tego, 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 na to się zgadzam, to są moje granice i na to się nie zgadzam. Tak więc naprawdę bardzo fajny przekaz mówiący o tym, że możesz dzisiaj zmienić coś, co jest trudne, albo co do tej pory było trudne, czy wydawało Ci się trudne, albo co w ogóle nie szło, w coś, co może przynosić rozwój, co może przynosić sukces, co może przynosić takie poczucie, że jestem kreatorem, jestem kreatorką swojego życia, ale jest warunek. I tym warunkiem jest mówienie, powiedzenie. Nawet jeżeli to miałoby być niepopularne czy źle odebrane, to dzisiaj odezwij się. Odezwij się w swojej sprawie, odezwij się głosem swojej duszy, odezwij się głosem swoich potrzeb albo powiedz komuś stop. Do tej pory mogłaś, czy mogłeś sobie na to pozwalać, ale dzisiaj to już nie. I tej odwagi mówienia tak, tej odwagi mówienia nie życzę Wam na cały ten dzień i bardzo serdecznie Was pozdrawiam.